Moi drodzy, znajdujemy się właśnie przed sklepem budowlanym, gdzie mamy 50 zł do wydania na znalezienie jak najlepszych rzeczy do zbudowania wieży. Co z tego wyjdzie, ja sam nie wiem, co jaka wieża z tego możemy ulepić, ale zobaczymy.
Tego to żadnej.
W sumie z tego nie, ale z rzeczy, które tam zdobędziemy.
Widziałam tam pana Mateusza, kryje się. A to są...
A jest, Mati, co masz? Ej, ale dobre.
Ty nie patrz, nie możesz odgapiać.
Dobra, moi drodzy, generalnie tak, mając 50 zł do wydania, nadal nie wiem, co chcę kupić, <laughs> ale zaraz coś tutaj wykombinujemy.
Myślę, że nie jesteś na dobrym dziale.
Też mi się tak wydaje. No to chodźmy.
Ja nie mogę ci pomagać. Ja mam pomysł na wieżę, ale nie mogę ci pomagać.
Zastanówmy się, czy jakieś narzędzia się nam przydadzą, bo zawsze mam taki problem w filmach jedzeniowych, że zapominam najważniejszych rzeczy, jak, nie wiem, oleju. Coś nam się tu przyda. Chyba nie.
I jak tam ci idzie?
No ja jestem bardzo zadowolony ze swojej pierwszej rzeczy. Jest tania, duża.
Ile kosztuje?
Nie powiem.
No ale ja nie pomagam nikomu.
12 zł.
To droga. Są tu tańsze rzeczy.
Okej.
Właśnie mówiłam, że zgubiłam Michała.
Powiem wam tylko, że nie wiem, co to jest i nie wiem, ile kosztuje.
Może sprawdź w jakimś czytniku.
Bo nie wiem też, gdzie są. Jestem pierwszy raz w tym sklepie.
Kosztuje to 30 zł.
To nie, to trzeba znaleźć miejsce. Tam były jeszcze takie malutkie, bo to chyba za drogie. Jakbym to wziął, to to już by była cała wieża.
<laughs> Michał postanowił wziąć to, bo to kosztuje 20 zł, 19,99 bodajże. Czajcie? No, przyznaję Matiego, żeby zobaczyć, co on wziął. To już nie jest walka przegrana. No ładnie, baby, ładnie, ładnie.
Ze mną to nie ma żartów, stoisz na mojej rzeczy.
O, przepraszam, przepraszam, auć. Nie wiedziałam. Dobrze, już idę sobie stąd. Ale tu masz niezłe działa. <laughs> A to ci po co?
<laughs> Biorę.
No nieźle. Ty, a tamta długa rura? Ty, to 15 zł kosztuje tylko.
Ale my tego nie zmieścimy do samochodu.
Zmieścicie.
Jak tam, Michał?
<laughs> Dobrze, Mateusz, zobacz, co znalazłem.
Ale tak myślę, że tego nie zmieścimy. Ja też mam kilka takich rur.
No on też chciał to wziąć teraz.
Ale tego nie zmieścimy w samochodzie.
Ale no faktycznie to się nie zmieści.
Mieści się, ja dam radę, mówię wam.
Jakieś oszustwa się dzieją.
Ja idę sobie szukać.
Mateusz, a ty zmieścisz się w budżecie?
Nie wiem, a co jeżeli się nie zmieszczę?
To zostawiasz wszystko. Więc lepiej oblicz. Znaczy nie, ja w sumie nie wiem jaka zasada.
A ty sobie podczas...
Pewnie zostawiasz to, co jest nadwyżką. Możesz to połączyć.
Taki mam plan. Jeszcze mam kolanka, to już w ogóle.
Skąd ty wiesz, co to kolanko?
Wika, za kogo ty mnie masz?
No tak, stworzyłeś jedną całą szafę z Ikei sam.
Za pomocą noża, widelca i chyba tam nie wiem czego, łyżki?
Tłuczek do kotletów.
Miałem nadzieję tylko, że ja nie zapomnę tego skasować.
O matko.
Może na wszelki wyciągnę.
Ja mam generalnie wstępny pomysł, znaczy z tym to nie wiem, co chcę zrobić, ale szukam papieru toaletowego, bo to już będzie super, nie? Tylko tak dużo trzeba wziąć.
Tam był gdzieś papier toaletowy tam.
Tak.
Tylko że on był drogi dosyć. Ale ty tego nie zmieścisz do koleosa.
Założymy się.
Tak, żeby był zamknięty bagażnik.
Dobra, zrobimy zakład o dyszkę?
Nie, o moją dobroć.
O kurde, to nie wiem, czy chcę. <laughs> Dobra, niech będzie, niech będzie.
<laughs>
Chciałem powiedzieć, że dojechaliśmy i wygrałem zakład, Wiktoria, bo wszystko weszło, <laughs> weszło.
Ej, Michał, mam pomysł, chodź pokażę ci coś.
No, jaki?
Widzisz widzisz tę ogromną rurę?
No.
I widzisz swój samochód.
No.
3, 4...
Nie! Nie wolno.
Fajne są te rurki, no jestem ciekawy, co z tego wyjdzie. Pamiętaj, Mati, że te wieże muszą przetrwać nasze testy.
Tak, a potem spędzamy w nich 24 godziny.
Dokładnie tak. Jakie zrobimy?
Z jednej strony buduje Michał, z drugiej strony buduję ja.
Tak, to jest takie nasze prowizoryczne odgrodzenie, żebyśmy się po prostu nie inspirowali sobą. Więc tak to będzie wyglądało, żebyśmy nie podkradli sobie pomysłów na nasze wieże.
A będziemy budować osobno. Najpierw będzie szedł Michał, potem będę szedł ja. Także wchodząc tutaj ja, nie będę widział tego, co tu zbudował Michał.
Tak będzie.
No to Michał, powodzonka.
Dziękuję bardzo. Muszę zabezpieczyć jeszcze przed tym odcinkiem, bo może być ciężko.
Daj mi to. No nie no, dobra, oczywiście żartuję. Tak naprawdę to byłem całkowicie poważny. Nie ubieraj tego.
Mati!
Dobra, Michał, powodzenia.
Dziękuję bardzo. Życzę powodzenia tobie też, tylko w sumie bym chciał zacząć, bo... A czas mi jeszcze nie leci, dobra, to możemy sobie tutaj, proszę bardzo, może rolkę... Mati! No tam jest generalnie bardzo dużo rzeczy w tamtym pokoju. Okej, czyli aha, może włączę sobie stoper, bo w sumie to chyba jest na czas. Więc uwaga, uwaga, czas start. 10 minut, no zobaczymy. Więc tak, nasze rzeczy. O kurde, ta ogromna rura. Nadal nie mam pojęcia, po co ją taką dużą wziąłem, ale wygląda solidnie. Jedynie trzeba ją jakoś tutaj umiejscowić. Kurde, ona się przewala. No będzie trzeba ją jakoś umiejscowić. Plan na to mam taki, że to będzie stanowiło taki statyw do tych nóżek. To wszystko oblepimy taśmą, którą kupiliśmy i powinno przetrwać wszystkie testy dzisiejszego odcinka. Mam taką przynajmniej nadzieję. A wy, moi drodzy, jeśli chcecie więcej takich budowniczych, budowanych odcinków, zostawcie koniecznie kciuka w górę i subskrypcję na tym kanale, żeby nie przegapić właśnie takiego rodzaju filmów. A ja zabieram się już. Już zleciało mi minuta 20. Jak to się w ogóle stało? Dobra, ja was zostawiam i działam z tym. Dobrze, więc tak. To jakieś po prostu według mnie trzeba to po prostu przymocować na ziemię. Ja nie wiem czym, bo jedyna rzecz, jaką do tego mam, to jest taśma, która zginęła. O. No nie wiem, moi drodzy, jak myślicie, możecie napisać w komentarzach, co myślicie, a raczej jaka wieża nam wyjdzie, ale dobra, zobaczymy. Mati, patrząc na stabilność mojej wieży, obawiam się. Najważniejsze tylko, żeby ona po prostu się nie przewróciła. To jest klucz, więc zrobimy takie długie. Dobra, przewraca się, niedobrze. 5 minut zostało i pomyślałem, że możemy w sumie wykorzystać różne tutaj rzeczy, które mamy po prostu obok siebie, więc ja stwierdziłem, że cały ten stół też sobie oplotę tą taśmą i według mnie teraz to jest naprawdę solidne, bo wszystko powinno przetrwać. Ale zobaczymy, czy tak będzie, więc teraz nasze podpórki też damy na ziemię. <laughs> Dobra, nie wiem, czy to ma jakikolwiek sens. To tutaj akurat na ziemi, po co to? Ale no nie no, trzeba wykorzystać, skoro już kupiłem, to też to użyjemy. A może jakoś nam to pomoże. Zostało mi aż 2 minuty czasu, ale w sumie chyba już skończyłem, więc czas możemy wyłączyć. Wygląda to tak. Tutaj mamy jakieś podpórki, które wymyśliłem. Wszystko jest razem posklejane, więc dobrze, że była ta taśma, bo bez niej byłaby po prostu tragedia. I teraz najważniejsze, czyli ten stoliczek. Bez tego, jakbym na to nie wpadł, to by się w sumie nic nie udało. Mati! Skończyłem! Więc tak wygląda moja wieża. Mati! Nie wiem, Mati, czy ty to przebijesz. Tutaj.
Chciałbym zobaczyć, ale Jeszcze nie będę.
Właśnie chyba trochę wystaje.
Mogłeś nie mówić, nie zauważyłbym.
<laughs> Ale dobrze, że mamy taką zasłonę, no więc Mati, życzę ci powodzenia, bo ja jestem bardzo zadowolony ze swojej konstrukcji.
Właściwie to możesz tu być i patrzeć.
Właściwie to co?
Bo i tak zbudowałeś już.
Ej, w sumie to tak, bo i tak już swojego nie ruszę. No dobra, Maticzek.
No dobra, to włączaj mi stoper i ja zaczynam.
Dobra, więc uwaga, uwaga, 10 minut, czas start. Jedziesz, Mati. No jestem ciekawy, co tutaj wykombinujesz. Jaki ty masz pomysł w ogóle?
Wiesz co, ja generalnie mam taki pomysł, że no nie będę patrzył, no nie chcę patrzeć, zapomniałem. Widzę tylko kawałek oczywiście. Dobra, wiesz co, zrobimy tak.
No, jestem ciekawy.
Na pewno zaczniemy od kartonów, bo one są to największe, najlepsze i najbardziej atrakcyjne oczywiście, bo kto nie lubi kartonów? Ja na przykład uwielbiam.
Ja też, możemy zrobić nockę w kartonie. Nie, może to nie.
Nie, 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 nie. Teraz ciach.
Bardzo ładnie, Mati, bardzo ładnie. Jeden karton złożony. No ale Mati, powiem ci, że no jeszcze tutaj troszkę brakuje. Jestem ciekaw, jak wytrzymają nasze wieże owe testy. I moi drodzy, jeśli ktoś by się z was zastanawiał, nie ma dzisiaj z nami niestety Wiktorii, ponieważ nagrywamy to kilka dni później <laughs> i akurat Wiktorii dzisiaj nie ma, ale budujemy. Jak tam ci idzie, Mateusz?
No, coś zepsułem.
Jak zepsułeś?
Karton.
O kurde, to niedobrze. To Mati, masz jeszcze 7 minut i 50 sekund do skończenia twojej wieży. Powiem ci, że jestem...
Generalnie jakby jest tak, że możemy jakby korzystać, jakby jesteśmy w mieszkaniu, to nagrywamy, więc możemy korzystać z lokalizacji, nie? Ja mogę tutaj.
Tak, ja wybrałem tamtą i no jestem mega zadowolony.
Tak?
No strasznie, ja jestem ciekaw właśnie tych testów. A co jak nasze wieże... Kurde, ej, ale dobre. A co jak nasze wieże, obydwie wieże przetrwają wszystko?
Wtedy spędzamy w nich 48 godzin.
Dobra.
Żartowałem, nie spędzam w nich 48 godzin.
Mega ładnie pomyślałeś, żeby to posplatać ze sobą, bo nad tym się zastanawiałem najbardziej, jak ty ze sobą wszystko połączysz.
Ja sam <laughs> nie wiem.
Ja jakiś tam pomysł miałem, ale to tylko dzięki moim zakupom. No chyba do tego nawet. Idealne złączki.
Dobra, to już śmiga.
No bardzo ładnie, Mati, wygląda solidnie. Przynajmniej, no chyba, że ten worek spadnie, to też wtedy wszystko.
Ile mam jeszcze czasu?
6 minut i 26 sekund. No to sporo czasu masz jeszcze.
Na styk, no.
A pokaż, co masz jeszcze? Masz jeszcze jedną, bo trzeba też wszystko użyć, pamiętaj, nie? Ja też wszystko musiałem użyć do swojej wieży.
Tak? Okej.
Orzutki bym tego raczej nie zaczepiał, one bardzo kiepsko. O ja! Ej, dobry, ale dobry pomysł.
A dobra, to mam lepszy pomysł? Nie, mam lepszy pomysł jeszcze, bo to się niestety nie utrzyma.
Ja już wiem, co się z tym stanie.
To nie spadnie.
Mówisz? Ej, nie no, ładnie.
No, patrz.
No nie no, Mati, wygląda to znakomicie.
No jeszcze nie mów hop, bo...
Została ci ostatnia rurka. No jeszcze jedna rurka ci została i gdzie ty ją... Kurde, to twoja wieża to wielka się robi. Na pół mieszkania. Ta moja to taka... Moja to jest bardziej
Kurde, zapomniałem, że ona tam jest.
Moja to jest taka rakieta, Mati.
Trzeba korzystać z tego, co się ma, co nie?
No dokładnie.
Więc...
Jestem takiego samego zdania. Oj, chyba tu chyba nie wejdzie.
To byłoby mało silne. Co ja z tym mogę zrobić? Do czego ja to mogę wsadzić? Ciach, ciach, tak.
Okej. I zostało ci to. No możesz coś wykombinować, ponieważ... Albo nie, ja ci nic nie mówię.
No właśnie, ja tak myślę o tym cały czas. Okej, dobra.
To się dopiero zaczyna teraz kombinowanie.
Ile mam jeszcze czasu?
4 minuty, Mati.
Fajnie się tam masz na stole?
No tutaj jest najfajniej, tylko nie wiem, czy ten stół wytrzyma. No, no, no. O kurde, idealnie. To chyba jest w ogóle to mieszkanie jest chyba przystosowane pod twoją wieżę.
<laughs>
Wszystko jest tutaj idealnie dopasowane.
Nie wiem, po co ten kij w ogóle <laughs> tu właściwie.
Ale jest. Ważne, że jest.
Ile czasu?
2 minuty 35 sekund. Mati, no masz 2 minutki jeszcze, żeby coś tu wykombinować. Mam nadzieję, nie uszkadzając mi mieszkania. Nie wiem, jak myślicie? Która wieża będzie bardziej stabilna? Ale to jest kozackie, że widać tutaj od razu. No super, nie? To wygląda mega dobrze. No, można i tak. Kurde, ten stół coś chyba... Dobra, zejdę stąd.
Trzymaj się.
Trzyma się, pokaż.
No co mi tu psujesz?
<laughs> No masz jeszcze, Mati, półtorej minuty.
Jeszcze to nie jest ten moment.
Minuty?
Kończyłem.
Na pewno nie chcesz niczego tutaj jeszcze zmienić?
A czy wygląda ta wieża na taką, którą powinienem zmienić?
Nie, <laughs> ani trochę. Nie no.
No dobra, jestem pewny swojej budowli. Czas koniec.
Dobra, okej, no to miałeś jeszcze minutę. Powiem ci szczerze, że ja też miałem jeszcze minutę.
No to spoko, dobra. To teraz...
Dobra, no także to jest ten moment.
No to teraz rzucamy koc i jak wygląda twoja wieża? 3, 4.
Rzucamy kurtynę i... <laughs> Co myślisz?
Mój wygląda w ogóle jak taka ośmiornica, nie?
<laughs> No twoja to jest taka właśnie szpryca. A ja przypomniałem sobie, że przecież tutaj mogę to użyć. No i zrobiłem co mogłem. Przecież zobacz, jakie to jest solidne.
No. Miałem sprawdzić, czy to jest solidne, naprawdę.
Jeszcze nie ma testu, <laughs> jeszcze nie ten moment. No dobra, to może ja kwiatki odsunę, zanim się zacznie.
To co, zaczynamy z testem.
Tak, pierwszy test.
Będą trzy testy. Pierwszy będzie wytrzymałościowy, drugi to będzie też wytrzymałościowy właściwie, tylko na inny sposób i trzeci to będzie, słuchajcie, estetyczny.
Tak.
Zaczynam od pierwszego. Czas na test wytrzymałościowy.
Wytrzymałości.
Po prostu chyba wystarczy w to ciach, nie?
Tak, więc jakby co, to możemy nawet mocno.
I teraz z ręką na sercu siła będzie taka sama.
Żeby było tak samo.
Nie będę, mam nadzieję, że podświadomie nie będę tylko tu na przykład walił mocniej. Ale nie, jakby ja będę się starał tak, żeby było tak samo, więc uwaga.
Gorzej jak dostanę.
3, 4.
Dobra, uwaga, uwaga, jakby co to chronię. Mam nadzieję, że wytrzyma. O ja, ale przetrwało.
Przetrwało. Myślę, że takie 3,5 na 5 można dać.
3,5 na 5, ja myślę, że tak.
Dobra, pytanie, w co teraz uderzamy w moją część, którą, bo to taką najbardziej środkową, to może w to? Czy w którą część, czy w jaką część uważasz, że powinien... Możesz ty zadecydować, w którą część mam uderzyć.
Ja myślę, że tutaj na sam dół. Ja myślę, że ten na o, ja myślę, że ta dolna fajnie wygląda do uderzenia.
No dobra, niech będzie. 3, 3.
No to dawaj. No co? No ale jak? No bo to jest poskrę...
Ja sam jestem zdziwiony, przyznam. No dobra.
No ja też, ja myślałem, że to nie przetrwa.
Mogę spróbować jeszcze raz.
Ja jestem przekonany już, że przeżyję. No nie no, Mati, miałeś jeszcze minutę czasu, a zrobiłeś bardzo solidną wieżę, ci powiem.
Tylko że ja to muszę...
Jestem pod wrażeniem.
Mogę spróbować raz jeszcze, tylko żeby mocniej, żeby nie było. Uwaga, 3, 4.
I...
Mocniej chyba nie mogę w to uderzyć, jest tak samo, że nawet chyba mocniej.
Nas leci. Już nawet pod ścianę poleciało.
To co, jak oceniamy?
No ja myślę, że wyleciały tylko te dwie rurki, a to wszystko się nadal trzyma.
Te durki wyleciały, a to wszystko się trzyma. Może nie ruszaj, bo to wiesz, stabilne. Też dajemy 3,5.
Tak, ja myślę, że tutaj też 3,5. No wszystko tak się przesunęło, ale stoi. Tylko u mnie pospadała góra.
Czas na test teraz trochę mniej drastyczny, mianowicie test jaki?
Na wiatr. Generalnie myślałem, że będzie to mniej stabilne nasze wieże. Swojej też się nie spodziewałem, że będzie tak stabilne, że to w ogóle oplotę taśmą. I myślałem, że tylko jak dmuchnę, takie było założenie na ten test, to wszystko spadnie. I no sprawdzimy po prostu, więc uwaga, uwaga. Dmuchnę w obydwa z całej siły, aczkolwiek już wiem, że nic chyba się nie stanie, więc nie wiem, czy dajemy sobie po piątce, czy dmuchamy.
Próbuj. 3, 4.
Ani drgnęło.
Aha, to już.
No.
No to chodź do mnie.
Ale wiesz co, chyba twoje ma chyba większy ciężar, więc sądzę, że tutaj się nic nie stanie. Więc uwaga, uwaga. Nie, nie, faktycznie nic się nie stało.
5 na 5 i 5 na 5.
Oczywiście 5 na 5, bardzo ładnie Matyczek, więc...
Dobra, estetyka. Czas na ostatni test, test estetyki.
Tak, czyli która wieża wyszła najładniej? No mi się wydaje, że nie wygląda to zbyt dobrze patrząc na te tasiemki, ale zachowała przynajmniej taki kształt wieży, jako rakieta.
No tak, moje wygląda trochę jak odkurzacz, ośmiornica, nie wiem, co wam to w ogóle przypomina.
Mati, żeby było sprawiedliwie, jak jesteśmy we dwójkę, to zapiszemy sobie, jaką sobie ocenę dajemy i zobaczymy, ale szczerze, uczciwie.
Dobra, tak, z ręką na sercu.
Dobra, z ręką na sercu i zobaczymy, kto wygra.
Dobra. Moja ocena.
No.
Moje.
A, bo napisaliśmy też o swoim. A, poczekaj, bo ja napisałem tylko o twoim. <laughs> Więc generalnie tak, wyniki na test estetyki z mojej strony. Ja ci daję, Mati, 3,5 na 5, ponieważ mi się generalnie bardzo podoba. Tutaj troszkę coś tam się porobiło, <laughs> a sobie dałem czwóreczkę, ze względu, że to mi się też bardzo nie podoba, ale myślę, że fajne, bo jest kształt wieży. Więc tak sobie dałem i jestem ciekawy, co ty dałeś. To teraz wygra, no nie wiem. No więc Mati
U mnie dałem sobie 3 na 5.
1, 3,5, no to bardzo podobnie.
Czyli 3,25 moja ocena estetyki. U ciebie.
U ciebie, o.
Jeżeli będzie więcej, to wygrywasz. Jeżeli będzie mniej, przegrywasz lub remis.
Przegrywa.
No i dobra, ale u ciebie, zależnie teraz od tego wszystkiego, u ciebie daję 4,5.
No. Serio? Takim cudem 4,5. Ale nie no, bardzo dziękuję, Mati. Bardzo dziękuję za wygraną.
Brawo, również dziękuję.
Widzisz, że nie, myślę, że to jednak nie będzie do tego służyć, ale ej, no w sumie bardzo się cieszę, że wygrałem.
Ja też dziękuję ci za udział, była to bardzo przyjemna zabawa i do widzenia. Klikajcie tutaj i obejrzyjcie ostatni odcinek. Pa!